Witajcie w kolejnym odcinku. Dziś jestem troszkę przeziębiony. No te troszkę to może bardziej niż troszkę, ale mimo wszystko postanowiłem, że nagram dla Was odcinek. E, może nie tak długi jak zawsze, ale jednak coś. Myślę, że na taki niedzielny poranek do kawki będzie w sam raz. Wielu z Was pytało mnie, co to za roślina na trzecim planie u mnie w akwarium. Wysoka, cienka trawka. I dzisiaj Wam o tej roślinie troszeczkę opowiem. Powiem Wam też, jak robić przycinkę, jak ja robię przycinkę, a robię to w bardzo niecodzienny sposób. Taka, wiecie, przycinka bez przycinki, ale mimo wszystko jednak przycinka. Namotałem? No właśnie, może będzie przez to ciekawiej. <laughs> Tą rośliną oczywiście jest eleocharis vivipara. Polska nazwa tej rośliny jest dość ciekawa. Posłuchajcie, ponikło żyworodne. Kojarzy nam się z rybami żyworodnymi, ale dlaczego żyworodne, to Wam powiem troszeczkę później. Jest to roślina, która pochodzi z Ameryki Północnej. Można ją spotkać w zbiornikach wodnych, na bagnach, a nawet na podmokłych łąkach. Więc nie zawsze jest tak, że ta roślina występuje tylko pod wodą. Jest to roślina dość wysoka, przez to może być kłopotliwa w akwarium, bo dorasta aż do stu centymetrów, do metra właśnie. Jest to długa roślina, która płoży się na powierzchni wody, przez co może być problematyczna w akwarium. No problematyczna z tego względu, że płożąc się właśnie na powierzchni wody, jak gdyby pokrywa całą taflę wody. Jeśli pozwolicie jej rosnąć, a rośnie bardzo, bardzo szybko, to bardzo szybko pokryje Wam całą taflę wody, zabierając światło dla roślin, które są właśnie w akwarium. Pamiętacie, jak wspominałem na początku polską nazwę tej rośliny, czyli ponikło żyworodne. Co już daje do myślenia, prawda? Już nazwa dużo mówi. A więc na końcach tych igiełek, tych listków powstają takie parasolkowate rozłogi. To, to są po prostu sadzonki roślin. Możecie je od-, oderwać i użyć jako sadzonek do, do posadzenia w akwarium gdzieś obok. W ten sposób bardzo szybko macie dużą ilość tej rośliny. Ona naprawdę bardzo szybko rośnie i nie ma z tym najmniejszego problemu. Rozmnaża się też wegetatywnie przez rozłogi w podłożu, więc no, jak widzicie, możemy tą roślinę rozsadzać na, na wiele, wiele sposobów, co daje nam już tutaj pojęcie o tym, jak prosto będzie sobie stworzyć taką bardzo gęstą ścianę z tyłu na trzecim planie w akwarium. Roślina ta lubi bardzo żyzne podłoża, bardzo dobrze rośnie na substratach akwariowych, czy to aktywnych, czy tych podżwirowych, a jeśli macie zwykły żwir, to dobrze tu się sprawdzają kulki nawozowe, pałeczki nawozowe i tabletki nawozowe. Jak widzicie, u mnie bardzo dobrze Radzi sobie w wodzie miękkiej i, i kwaśnej, ale równie dobrze radzi sobie w wodzie średnio twardej i zbliżonej nawet do odczynu zasadowego. Więc w takich polskich warunkach radzi sobie bardzo dobrze na polskiej zwykłej kranówie, pod warunkiem, że P H no, nie zbliża się do ósemki, a twardość do dwudziestki <laughs> oczywiście. W literaturze znajdziecie opis, że temperatura wody dla tej rośliny to dwadzieścia dwa do dwudziestu ośmiu stopni. Jest to oczywiście prawda, ale jest jedno malutkie ale. Ja zauważyłem, że powyżej dwudziestu siedmiu stopni, czyli dwadzieścia siedem już i dwadzieścia osiem stopni, ta roślina wygląda znacznie gorzej, mimo takich samych warunków, gdyby na przykład miała między dwadzieścia dwa a dwadzieścia sześć stopni. W tym zakresie temperatury wygląda naprawdę imponująco, potem robi się już znacznie gorzej i to widać. W literaturze znajdziecie opis, że jest to roślina do zbiorników średnio i mocno oświetlonych, co moim zdaniem nie do końca jest prawdą. Moim zdaniem w warunkach już takiego średniego oświetlenia ma się dobrze. A dlaczego? Dlatego, że ona się położy na powierzchni wody. No, to jest taka specyfika tej rośliny. Jej urok na tym polega, że ona właśnie się musi położyć na tej powierzchni wody. To jest najpiękniejsze, to wygląda wtedy imponująco, niż w przypadku na przykład ścięcia jej równo z taflą wody. Ale tej rośliny ciąć nie wolno, ale o tym za chwilę. Więc płożąc się na powierzchni wody, dostaje bardzo dużą ilość światła i ta fotosynteza naprawdę przebiega bardzo intensywnie. I w porównaniu do roślin na przykład łodygowych, gdzie dolne jakby fragmenty roślin dostają mniej światła, przez to zaczynają źle wyglądać, a nawet podupadają trochę na wyglądzie, bym powiedział, to tutaj nie ma takiego efektu. Ona nadal bardzo fajnie wygląda przy oświetleniu dla roślin średnio wymagających. Z kolei warunki takie z mocnym oświetleniem mogą powodować to, że na tej roślinie zaczną pojawiać się glony. No, usunięcie glonów z takiej rośliny w sposób mechaniczny jest praktycznie niemożliwe. I tutaj z oświetleniem przy tym gatunku ja osobiście bym uważał. Jest to roślina niezwykle dekoracyjna i jeśli utrzymamy ją w ryzach, będziemy o nią dbali. Chciałem użyć słowa przycinali, ale może to nie jest dobre słowo. Więc e, jeśli będziemy o nią dbali, naprawdę wygląda niesamowicie, tworzy bardzo gęstą, taką zwartą ścianę zieleni na tylnym planie zbiornika, co wygląda w pewnych typach aranżacji bardzo, bardzo ciekawie. Daje taki efekt naturalności, jeszcze do tego jak dojdzie prąd wody, który jak gdyby tą roślinę skieruje w odpowiednią stronę, czyli w stronę prądu wody, na przykład z filtra. Wygląda to bardzo naturalnie i potrafi zachwycić. Roślina ta nie znosi strzyżenia. Nie używamy nożyczek do przycinek. Ta roślina potrafi to bardzo mocno odchorować i po prostu nawet czasami zamiera, więc tutaj trzeba być bardzo ostrożnym, a powiedziałbym po prostu nie strzyżemy. O, tak będzie po prostu prościej, jak powiem, że nie strzyżemy. Ale zaraz Wam pokażę, jak to zrobić, żeby przecinać roślinę bez przycinania. To stąd tytuł tego filmu.
No więc jak przyciąć tą roślinę bez przycinania? No zrobiło się jej dużo. Zarasta powierzchnię wody, no, zabiera światło roślinom, które rosną pod nią. W akwarium następuje mrok. Jak sobie tutaj tu pozwolimy zapuścić takie akwarium, czyli <laughs> pozwolić rosnąć tej roślinie w sposób niekontrolowany, to za chwilę możemy mieć problemy z roślinami, które są pod spodem. Zaczną zwyczajnie zamierać, bo będzie tam mało światła, a przynajmniej zaczną wyglądać dość fatalnie. Więc co zrobić? Jak przyciąć roślinę bez przycinania? Ha, już Wam mówię. Ja do tego celu używam zwykłego grzebienia. Kiedyś miałem taki metalowy do czesania psa, ale gdzieś mi zginął, nie mogę go znaleźć. Więc używam takiego zwykłego grzebienia. Technika polega na tym, żeby przytrzymać tę roślinę, bo jak zaczniecie czesać ją, nie trzymając gdzieś ją w połowie na przykład, czy gdzieś tam w miejscu, w którym jest Wam wygodnie, to po prostu ją zwyczajnie wyrwiecie, więc trzeba przytrzymać tę roślinę i czesać. To jest wtedy pewność, że ona zostanie na swoim miejscu. Przytrzymujemy i powoli czeszemy bez szarpania. I w ten sposób bardzo mocno przerzedzacie tę roślinę. Ona się też skraca, bo na końcach tych igiełek, jak wspominałem, rosną nowe sadzonki, które automatycznie jak gdyby wydłużają tą roślinę, więc jak sobie przeczeszecie, to macie tą roślinę przerzedzoną, krótszą i masę sadzonek, jeśli chcielibyście wykorzystać je, na przykład dosadzając gdzieś tam obok, żeby mieć taką całą ścianę z, z tej rośliny, wygląda to bardzo ładnie, to wtedy możecie również oczywiście użyć tych sadzonek. Niektórzy próbują odrywać to jak gdyby palcami i to jest masa roboty, masa dłubania. Tutaj ten, ten sposób z grzebieniem jest naprawdę szybki, zajmuje to dosłownie kilka minutek i jest naprawdę to fajnie zrobione. Wymaga to niewielkiego nakładu czasu, na pewno nie, nie, nie tyle co takie uszczypywanie ręczne gdzieś palcami poszczególnych pojedynczych sadzonek.
Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy zaprosili mnie na wirtualną kawę. Jeśli podobał Ci się ten film, możesz mi postawić taką kawę. Link znajdziesz w opisie pod tym filmem. I oczywiście bardzo dziękuję wszystkim wspierającym za to, że jesteście i że pomagacie mi w prowadzeniu tego kanału. Bez Was moja praca byłaby o wiele trudniejsza. Jeśli chciałbyś wspierać ten kanał, jest taka bardzo prosta możliwość. Wystarczy, że klikniesz wesprzyj tuż obok nazwy kanału albo w link w opisie pod tym filmem, a system dalej Cię poprowadzi. Wspieranie oczywiście jest dobrowolne i można się z niego wycofać w każdej chwili bez podawania jakichkolwiek przyczyn. A wszystkich zapraszam na mojego TikToka i na mojego Facebooka. Dobrej niedzieli.